No witam serdecznie w szóstym odcinku z serii gry, z gry Vintage Story. Trochę się podziało. Yy, no już widać, co się tu podziało, więc tak. Po pierwsze, troszkę tutaj popracowałem. Yy, głównie, serio, burza mi teraz idzie. Głównie nad terenem tutaj. Tu mają być farmy, już wytyczyłem sobie pola, ale zmieniam plany, koncepcja, ponieważ ograniczę sobie tutaj przestrzeń budowlaną, a w tym miejscu mógłbym sobie coś postawić. Więc tak, tutaj jest zaczątek kuźni. Yy, taki <laughs> na razie wstępny. Nie wiem, czy to ma sens, bo ja tam sobie dałem płotki i nie wiem, czy jak nie będzie padał deszcz, to czy tych opalenisk nie będzie mi gasiło, nie? Budowałem tu sobie kombinację błotnej, ciemne suszone cegły i jasna suszona cegła. Wykonałem, tu jest forma młota, tak, kowadło. Tutaj wypalają się trzy formy, których, o których zapomniałem kompletnie. I tak, jestem pewny, że już popełniłem masę błędów i farmy już powinny dawno pracować, ale niestety no, o, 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 elegancko. Zabieramy stąd te krzaczory, ponieważ ten rejon będzie mi... Dobra, nie będziemy tego tutaj hodować, bo za chwilę będziemy tutaj budować. A te krzaki na razie tutaj sobie daję, tymczasowo, pobieżnie, nie tylko. Czy ja mi się wydaje, czy je można było stawiać jeden na drugi? Tak coś mi się kojarzy, nie wiem. O, no właśnie, można było, dobra. I tu będą moje farmy, tu będzie kuchnia, tu, tu będzie moje pomieszczenie kuchenne, które będzie leciutko wysunięte w tą stronę. Pod spodem będzie spiżarnia, bo to ma znaczenie do przechowywania żywności. Natomiast tutaj stanie moja piekarnia z młynem. Tylko że jak ja sobie obejrzałem dzisiaj odcinek jeden poświęcony mechanizmom, no to ja już wiem, że tego nie zrobię, ponieważ do mechanizmów potrzeba... Nie, nie jedz tego, nie jedz tego. Potrzeba mnóstwo tłuszczu, którego ja nie mam. Tutaj pokażę wam... Ta, zgniła. Mam jedną bryłkę tłuszczu, to jest tyle, co, co nic, to jest żenada, ale nie mam tutaj tych zwierząt. Po co ja tu przylazłem? Zjeść. Zjemy te pieczarki. Purchawica właściwie, to może odłożę. Tak, dwa dni, no dobra. Nie wiem dlaczego jak zbieram to jest cztery, a jak yy, wyjmuję, wkładam do pojemnika, to jest dwa dni. Dobra, i tak. Mam tutaj notatki. Po pierwsze, stały się dwie rzeczy. Tu mam małą, yy, yy, małą wstawkę tutaj wrzucę.
I co? Nie jesteśmy już takimi kozakami, co? Chamie ty. Nie wiem, po co mi ta strzała, ale... <clears throat> Dobra, chodźmy, tylko taki przerywnik. Yy, mam łopatę, mam. Chodźmy zobaczyć, czy mój węgiel się wypalił. I ja teraz muszę ruszyć na północ po glinę. I po jeszcze inne surowce, no. Proszę. O kurde. <sighs> Zrobił się. Yes! Oh yeah, baby. Dobra. <laughs> Opanowałem tą trudną sztukę. <laughs> Dobra. Tak się kończy <laughs> chodzenie po lesie. Wilk mnie zabił. Jednego zabiłem, a drugi mnie zatłukł. A tu jeszcze chodzi ten taki pająk, pająkowaty, ja już mam ciarki. Yy, tak, tak, tak. Kolejny zgon. Yy, pająka i wilka prawie ubiłem, ale mi uciekły. Dlaczego mi uciekły? Bo straciłem tą włócznię. Polowałem na kurę w wodzie. Trafiłem ją, zabiłem, ale była taka sama sytuacja jak tutaj. I ta kura z tą włócznią poszły na dno. Ej, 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 ty skończ ten nurkowanie. Razem z tą miedzianą włócznią poszły na dno. Także to słabo. Mam tutaj notatki. Skóra z wilka mi zgniła. Żeby nie zgniła, to trzeba ją zaimpregnować tłuszczem, którego nie mam. Tutaj mam to wytyczone. Czekam, aż się to wypali. Yy, żeby co? Żeby zrobić sobie młot i potem zacząć yy, zrobić te kowadło. To musimy chwilę poczekać. Ja w tym czasie sobie pogadam. Dalej. Byłem na małej, <clears throat> znaczy nie na takiej małej, bo co tu jest? Co tu jest? Żywica. No właśnie, zacząłem już zaznaczać, bo tej żywicy będzie potrzeba mnóstwo. I gdzieś tutaj, tu znalazłem, o, tu jest handlarz, tu znalazłem chyba ołów. I zapędziłem się gdzieś, o, i tu jest miedź i przecudne ruiny, których nie ruszałem, bo postanowiłem, naprawdę takie dosyć spore, bo postanowiłem, że może przejdziemy się po tą miedź? Nie no, mieliśmy wypalać. Czy to się wypaliło? Bo ja, ja zapomniałem o tym kompletnie, że ja będę potrzebował formę. Tu jest kilof geologiczny, tu jest forma sztabki, mega istotne, wiem co zrobimy. Żeby móc yy, działać sobie, weźmy sztabka, sztabka miedzi. Yy, trzeba ją podgrzać i żeby ją podgrzać, trzeba to zrobić w takim budynku.
który się nazywa, kurde, kuźnia. Znaczy budynku, co ja gadam. Kuźnia, no. Trzeba ją, kuźnię trzeba zrobić z jakiegokolwiek bruku. Tutaj jest akurat bazaltowy, widzę, że nie ma to oznaczenia jaki. Bruk robimy w ten sposób, więc skoro potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem razy osiem, no to tam dużo tego potrzebujemy. Więc pójdziemy sobie wydobyć trochę tego kamienia. Ja bym tu po-, powinienem tutaj wydobywać, ale nie chcę teraz zacząć projektu budowlanego, bo... Dobra, siedem mm, i tu jest kilof, tak? Mój kilof, tak. Pójdziemy sobie wydobyć trochę tego i przy okazji spróbujemy wydobyć yy, pełne bloki na żarna. Żarna, żeby mógł sobie mielić ziarna na ziarn, żarna na ziarna. Żeby mógł sobie mielić mm, ziarno na, na mąkę. I z tej mąki robić chleb. Jednak żeby mieć chleb, uh, potrzebujemy pieca. Piec jamowy, nie. Yy, pieczone dzikie kłącza, tak. Piec. O, potrzebujemy gliniany piec. Yy, ale jak go po zniszczeniu daję? Ja bym chciał wiedzieć, jak go mam zrobić. Bloki i przedmioty. Gliniany piec, materiał ceramika. Zaraz zobaczmy. Chleb czosnkowy zniszcz. Mhm. Jezu, ile tego tu jest. Może zrobimy tak gliniany, gliniany, gliniany piec. No i jak ja mam go zrobić? Hm? Powie mi ktoś? Najpierw umieść w nim więcej drewna wyższe, następnie rozpal za pomocą, gdy drewno się będzie piec. Uważaj, żeby się nie przypaliło. No ale jak ja mam go zrobić? Kocioł. Piec. No i jak ja mam go zrobić? Nie wiem. Dobra, będę się martwił tym potem. Ale chyba potrzebuję gliny yy, ogniotrwałej. O, tam pójdziemy, wykopiemy. Zrobimy sobie taką małą jamę wykopaliskową. Okej, mamy jedzonko, spoko. Yy, byśmy znaleźli może jeszcze dziki len, bo brakuje mi jednego sznurka, żeby zrobić sobie yy, lnianą sakwę. Nie wiem, czy to dobrze, że ja to zrobię, bo to... Dobra, gdzie? Tutaj może. Dobra, pokopmy sobie tutaj chwilę. Ja bym chciał tego materiału niebieskiego. Yy, I żeby uzyskać pełny blok, który potrzebny jest do tych żaren, potrzebujemy go tam kilka. Zaraz zobaczymy, ile potrzebujemy. H. Żarna. Żarna andezytowe. Potrzebujemy cztery pełne bloki, dłutko, które dopiero mogę, będę mógł wykuć na kowadle. Miedziane, młot. <clears throat> Tak, mam nadzieję, że jest miedziany. I żeby wykuć pełny blok, to musimy usunąć mm, podparcie dla takiego bloku jak tutaj ten. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, bo ja tego nigdy nie robiłem.
Chyba z wszystkich czterech stron trzeba yy, wykuć. Tak, zobaczmy. I tutaj też chyba. I wtedy on nam opadnie, nie? Tak mi się wydaje. O właśnie. Tak? Tak, i mamy pełny blok. Potrzebujemy cztery, tak? Więc i tak będę kuł, i tak będę kuł. Bo potrzebuję tego kamlota, tylko ja potrzebuję tego, w sumie to obojętne którego, bo ja i tak tu będę przychodził po ten kamień dosyć często, więc... I chciałbym pobawić się kilofem geologicznym, a to oznacza wejście do jakiejś jaskini. A żeby wejść do jaskini, to ja muszę mieć mie- miecz, bo ja się z tymi dzidami... Dzidy są świetne, ja nie powiem, ale ja się czuję bardzo niepewnie z tymi dzidami. Jak będę miał... Jak zrobimy sobie ze dwie dzidy i będę miał miecz, bo jak rzucę i nie trafię, no to potem pozbywam się broni, tak? A to nie jest najlepsze rozwiązanie. Wykujmy tutaj sobie taką... takie pomieszczenie. Dobra, myślę, że na, na tą kuźnię będę miał, ale wykuję sobie trochę więcej. W ogóle gliny to tu potrzeba tyle, bo żeby zrobić dwie kostki bruku, z którego ja bym chciał na przykład budować. Dobra, i wykujmy sobie ten jeszcze. Cztery potrzebuję, tak? No to muszę wykuć te cztery. Przy okazji materiał zdobędę, nie ma problematyki z tym związanej. Tylko dlaczego ja nie wiem, dlaczego nie pokazało mi, jak mam zbudować ten piec do chleba, bo ja bym chciał glinę ogniotrwałą znaleźć, no nie wiem, no nie wiem. Już dużo rzeczy widzę już na ziemi wędrując, już nie omijam prawdopodobnie tak jak wcześniej. To trzeba narzędzi mieć, dobra, no. Okej, okay, mamy, no to jeszcze jeden, to może ten. Tak, fascynujące zajęcie, wiem. Nie wiem, czemu ja ciągle to powtarzam. Ja lubię oglądać takie rzeczy, jak ktoś coś lata, zbiera, szuka. A jak ja to robię, to mam jakiś opór, że, że nie powinienem tego robić. Ale dlaczego? No kurde, no co? To jest element gry, tak? I dobra, mamy cztery. H, tak? Żarna andezytowe. Pokrywa kamiennej trumny. Serio? Trumnę mogę tu sobie zbudować? To zbudować, dobra, żarna, wypolerowana żarna cztery i dłutko, dobra, mamy. To jeszcze może sobie zróbmy tego, pozbierajmy pomarańczowego na tę, na tą kuźnię. Jak już tu jestem. No i właśnie jakbym miał kilof geologiczny, to mógłbym postukać tutaj po skałach i yy, być może znaleźć. Bo żeby przejść do następnej, znaczy ja jeszcze na dobrą sprawę nie wszedłem do epoki miedzi, a już chcę przechodzić do brązu. Żeby zdobyć brąz, to trzeba mieć, yy, zrobić stop specjalny, tam w odpowiednich proporcjach, ale to trzeba znaleźć cynę, coś tam jeszcze. Dobra, nie chciałbym tego... No dobra, mam tej miedzi, mam nadzieję, znalezione złoże, więc yy, może się uda coś w jaskini znaleźć. Czy mi tego wystarczy? Nie wiem, ale jeszcze wezmę jeden dla pewności.
Mam nadzieję, że tam się już wypali i będziemy mogli zająć się tym, czym chcielibyśmy się zająć. Dobra, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Chodźmy tam. <clears throat> No i chciałbym znaleźć w końcu, kurczę, ule, pszczoły, ale to jest ryzykowne zajęcie, jak widzieliście na załączonym. O, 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 coś tutaj rośnie, może to będzie len, byśmy sobie sakwę zrobili. Rosnący len, osiem na dziewięć, no może się uda. Mhm. Nożem. <laughs> Dobra. Ym, siedem na dziewięć, to może nie będę tego zbierał. O, o, tu jakieś warzywka są. cztery na pięć. Mam jakiegoś dirta, mam to. Dobra, nie będę tego teraz robił, bo ja sobie oznaczam takie miejsce takimi słupami z dirta, nie? Że jak potem będę... E, pozbieraj, pozbieraj, przydadzą się na pewno. Bo czemu nie? Tu niech sobie rośnie. Na razie jedzenia nam nie brakuje, w sensie oczywiście nie możemy gotować, bo nie mamy mięsa, nie mamy zwierząt. Ja chyba złe miejsce sobie wybrałem, trzeba było tam na spawnie zostać. Z... Myślę, że oglądam serię u innych ludzi i po prostu potykają się o zwierzęta, nie? A u mnie tutaj nawet zający nie widziałem. Także, znaczy gdzieś tam jak dalej odejdę, to widzę, nie? Dobra, wypaliło się. Powiedz, że się wypaliło, bo ja musiałem już się tym zająć. O, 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 wypaliło się. Dobra, to teraz tak. Mm. Pomotajmy się. Tą kuźnię byśmy chcieli zrobić, tak? Eee, dobra, zrobimy to z... Gdzieś tu mam glinę, mam glinę. Użyję tej niebieskiej jednej, bo mnie irytuje tutaj. I tak, potrzebujemy tego tu. Wróć. E, nawyki z Minecrafta wychodzą. E, jak zrobić z tego bruk? Pęknięty? Nie, to tutaj będzie, tak? Bruk. A, w ten sposób, dobra. Nie zamykaj tego. Ja cały czas szukam craftboxa. Tak, tak, tak. osiem. No to chyba nam wystarczy, bo potrzebujemy siedem. A, po dwa, no to dobra. E, glina, cyk, cyk. Dobra. I teraz... Y, tak. <laughs> Tak, tak, tak. I mamy, mamy kuźnię. Okej, to, to, to już jest kolejny punkt naszego programu. Postawmy ją sobie tutaj tymczasowo. I teraz tak. Teraz dopiero będzie motanie na ekranie. Smrodki musimy znaleźć. Samorodki. W kuźni mam, tak. Po to zbudowałem kuźnię, żeby mieć tu wszystko pod ręką. Dobra, jeden zostawmy. Teraz tak. Opał. Aha, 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 dobra. Tu jest węgiel drzewny. Ale rozpalimy to najpierw torfem. Oszczędność przede wszystkim. Tutaj cyk, to. Dobra, torf z shiftem.
Yy, nie mogę tak zrobić ogniska, muszę zrobić z drewnem opałowym. Dobra, odłóżmy co możemy. Na razie pobieżnie. Potrzebuję cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz mogę dać tutaj to. I teraz mogę dać tutaj samorodki. I teraz mogę dać tutaj to. Potrzebujemy pochodni. No i odpalamy dziada. Okej, odpaliło się. Zamknij. Dobra, i teraz <clears throat> jak to się rozpali, to mogę odłożyć shiftem oczywiście. Dobra, te kamloty. Tak, no muszę zrobić sobie te kowadło, muszę zrobić sobie tą piłę i wykuć gwoździe i zacząć budować skrzynki, bo ja już naprawdę mam zawalony ekwipunek. Z tego to ja mogę sobie tutaj pobudować tamtą swoją chatkę, to nie wiem, czy to ma sens, ale na razie mam z tego, to mam z tego, no co. Dobra, zjedzmy, nie mamy już tych pieczarek, nie mamy, no to zjedzmy to, co mamy. Okej, zobaczmy, jak to się rozgrzewa. Teraz tak, żebym nie, nie skopał, formę damy sobie tu. Młota, tak? Forma młota, młota, dobra. Młot jest, młot jest naszym celem. siedemset piętnaście, dobra, rozpalmy to. Yy, nie muszę tak robić, mogę robić tak. osiemset. I zaraz użyjemy węgiel drzewny. Mam trzy kawałki, w razie czego mam do wykopania, także spokojnie, spokojnie. Dobra, to już się bardziej nie rozpali, więc już teraz topimy. Chodźmy po szczypce. <clears throat> Szczypce są naszym celem. Zróbmy sobie ten stojak do kuźni. To się robiło tak. Znaczy ten wieszak. Nie tak? Tak. Okej. H. Ehm, drewniana furtka. Ja tego nie znajdę teraz. O, to byśmy chcieli zrobić, ale potrzebujemy desek. Ale nie mamy desek. To jest to. To nie to. Dobra. Trudno. Pilnujmy tego. Teraz tak, X to powinno wskoczyć. Topi się. Jest git, ale dlaczego tu spada? Przed chwilą wydawało mi się, że spada. Nie pada, co? Nie. No, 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 no. Dawaj, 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 dawaj. Almost, almost. Dobra, mamy to. Zabierzmy i teraz młot wylewamy. Elegancko. Dobra, ja bym chciał jednak zrobić sobie ten wieszak. Yy, jego się robiło z... No właśnie, piłę byśmy chcieli mieć już. Drabina sznurowa.
Matko Boska, ten... Aha, to pałki, dobra. Jezus Maria, jak ja się dzisiaj motam. <clears throat> H. <laughs> Wieszak na narzędzia. Aha, więcej tych patyków, dobra. Cyk, myk, pyk, cyk, myk, pyk. Okej, mamy wieszak na narzędzia. Dajmy go sobie może tu. I te szczypce na razie odwiesimy. I kilof też tutaj na razie odłożę, żebym go nie stracił, dziada. Dobra, no to czekamy, aż ostygnie nam to. Chwilę nam to zajmie, więc może zróbmy w tym czasie jedną rzecz. Przymierzmy się powoli do farm. Tutaj mam ścieżkę. Ona fajnie, bo tak tam takie są... Tutaj są takie zamszone jakby, nie? Z mchem. Bardzo fajnie to wygląda. Przyspiesza chodzenie, więc... A mi służy do wyznaczania właśnie takiego czegoś. Tylko ja nie mam do końca pomysłu, jak ja bym chciał to... Ja bym chciał... Ja to muszę już zrobić, bo ja, bo ja za chwilę jest, ja chcę zacząć uprawę chociażby tego lnu. Tutaj to do zasypania, tak. Stygnie, dobra. Teraz tak, jak ta moja kuchnia miałaby wyglądać? Powiedzmy, że tu by było, tu by było takie pomieszczenie pseudomagazynowe, powiedzmy, ja bym trochę je powiększył może nawet. Kuchnia miałaby wyglądać pięć na pięć, może zróbmy tutaj przymiarkę. Znaczy pięć na siedem, ale nie wiem, jak głęboko ja chcę to... Czy bo tak, ziemia nam się przyda do terraformowania. Hmm, czy ja bym chciał mieć to bardzo wysunięte? Nie, tak myślę, że na trzy bym chciał mieć to wysunięte i na pięć. pięć, coś takiego, tak. I tutaj dał to na raz, dwa, trzy, cztery, nie wiem, na siedem. Zaraz ubitą ziemią to pozałatam wszystko, a ja sobie w wolnej chwili tutaj porobię te rzeczy. Tylko niech ten młot nam ostygnie, to byśmy jeszcze coś tam może zrobili. Jak tam nagranie? dwadzieścia minut, kurde. Yy, to, tak, dobra, <clears throat> dwadzieścia minut. To jeszcze zdychę i mam nadzieję, że ostygnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak? Jest naszym celem. sześć i siedem. I tutaj będzie trzeba wykopać piwniczkę, proszę ja was, żeby żywność nam się tak bardzo mocno nie psuła. Kwiatki już zbieram na pasiekę. Dobra, wykopmy to, żebym ja... Psuła mi się ta. Dobra. Psuła mi się łopata. No to zróbmy tę łopatę, no już nie róbmy tej żenady. Szybciej nam to zajmie zrobienie tej łopaty niż dziobanie tego tą ręką, nie? Cyk, myk, pyk. Już powoli nabieram wprawę w lepieniu i w... A, jeszcze konewkę trzeba ulepić. To jest dopiero projekt budowlany pierwsza klasa. Znaczy lepia, lepiany projekt. Boże, co ja gadam? Gdzie ta łopata jest? Tu jest. Motykę już mamy, krzemienną, bo krzemienną, ale mamy. Wykopmy to.
Dobra, i oglądałem ostatnio Radosława i on gra z zawalającą się ziemią. Powiem, powiedzieć wam coś? Nigdy nie włączę zawalającej się ziemi. To, co tam się wyrabia, to jest jakaś żenada. Przesada, moim zdaniem gruba. Zwierzę przejdzie mi tutaj i cało to może mi się tutaj zawalić. Nie, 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 nie. To jest... Ta gra jest i tak sama w sobie dosyć skomplikowana i trudna, więc ja nie będę tego robił. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, siedem. Siedem jest naszym celem. Teraz tak, wypadałoby to jakoś się tutaj zamknąć, nie? Żebym ja tutaj mógł... Dobra, zamknijmy się tymczasowo pobieżnie w ten sposób, żeby mi tu patusy nie wchodziły. Pobieżnie, tak? Pobieżnie. Zaraz będę to rozkuwał, tak. Ale już mniej więcej mam, wiem jak to będzie wyglądało. Dobra, trzeba zadaszyć sobie kapeczkę. Przed chwilą kopałem, teraz yy, tylko może nie tyle, może nawet tyle. To powinno mi wystarczyć, bo tej ubitej ziemi ja dużo nie będę potrzebował. Tak, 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 tak i tak. I tu będzie moja kuchnia. Potem to po-, pociągniemy. Ja muszę widzieć. I teraz tak, yy, tutaj pójdzie sobie ścieżka tędy, tu będzie stał kolejny budynek i tu będzie trzy na trzy i tu pójdzie ścieżka. Ja muszę sobie wyznaczyć środek. Mm, dobra, tu będzie ścieżka, tu będzie środek, dajmy sobie dalej i dalej. Dobra, i tu będą moje farmy. Tylko teraz tak, ja muszę to jakoś... Bo ja sobie wymyśliłem tutaj, że tu będę miał taki mały tarasik. Nie wiem, czy tarasik, czy może uprawę na przykład tego tutaj, tych jagód, borówek, bo znalazłem borówki. Tu, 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 tędy, tędy. I tak. E, może tu już będzie mniej pracy. I tak, ścieżka musi iść tak. Tu ma być kanał nawadniający, ponieważ w tej grze yy, woda nawadnia trzy bloki, z tym, że ten blok nawodni się w siedemdziesięciu pięciu procentach, ten w pięćdziesięciu procentach, ten w dwudziestu pięciu procentach. W związku z tym trzeba to robić tak, mam dirt, mam dirt, dobra. <clears throat> Trzeba to robić tak. Tu będzie kolejny kanał, czyli tu się ładnie nawodni, tu się ładnie nawodni. Tu będzie kolejny kanał i raz, dwa, trzy. Mm, I teraz tak, tutaj bym dał jakąś podmurówkę, w sensie, że tu będzie płotek. Raz, dwa, trzy, tu będzie ścieżka, czyli tak, tutaj pójdzie sobie ścieżka.
Cyk, myk, pyk. Ok. I tutaj by trzeba było dać kolejny, kolejny ten kanał. Podrównajmy tu sobie odrobinę. A ja takie rzeczy jak kopanie dirtu, tam zbieranie materiałów, to ja sobie sam porobię. Przecież nie będę was tym zanudzał. Tak jakbym teraz tego nie robił. Też nie wiem, czemu to mówię. Eee, I tak, jedno pole, drugie, trzecie. Eee, to trzeba będzie wyrównać, ale to dobrze, materiał nam się przyda. Kanał nawadniający i kolejne... I tutaj będzie szedł już płotek. Tędy będzie szedł płotek, tak, tu. I w tą stronę pociągniemy, nie wiem, i mam tego sześćdziesiąt, no to powiedzmy trzy razy dwadzieścia, po sześć, po siedem tego czarnoziemu, tego najlepszego materiału, który jest podobno ciężko do znaleź-, ciężki do znalezienia, więc... Dobra, chodźmy zobaczyć. Kwiatostany już zbieram, bo na tą pasiekę, której też trzeba będzie poszukać. Ja nie wiem jak, nie wiem kiedy, nie wiem czy w ogóle. Czy ten młotek już mi ostygł? Proszę. Jest, młotek mi ostygł. Dobra, to teraz zobaczymy, ile mamy wreszcie. Mamy młotek, kolejny poziom. Zobaczymy, ile mamy materiału tego i czy wystarczy nam na i młotek. Rozbijamy. Dobra, trochę tego jest, ale tak, tu jest ee, smrodek. dwadzieścia sztuk daje jedną sztabkę, a my potrzebujemy... O kurde, to będzie wyższa matematyka. Dobra, jeszcze tu chyba mamy coś. Tu mamy jeszcze jedną sztabkę i tu mamy to. Eee, Okej, rozbijmy to, dostaniemy osiem. To niedużo, no ale dobra. A to jakaś inna jest? Nie. Czyli teraz tak, jak to, <laughs> jak to wyknuć? To daje pięć jednostek miedzi. My potrzebujemy dziewięćset, czyli dziewięćset na pięć. Ok, z moich wyliczeń wynika, że potrzebujemy sto osiemdziesiąt miedzi, żeby odlać kowadło. Zobaczmy, ile nam to wyjdzie, bo ja tak mi się wydaje, że tak to będzie działać. osiemset dwadzieścia pięć jednostek miedzi dostaniemy z tego, czyli potrzebujemy, ja sobie to zapiszę, sto osiemdziesiąt smrodków. Dobra, słuchajcie, no to nie będzie kowadła w tym odcinku. W następnym odcinku wybierzemy się na wyprawę po tą miedź tam i po te ruiny. Ja tu sobie jeszcze poprzygotowuję trochę tego. Kurde, dużo tego, ale no niestety. Mógłbym sobie odlać jakieś narzędzia, bo tutaj mamy przygotowane co?
Dobra. E, mamy przygotowane na kilof geologiczny, tu mamy na falksa, to jest taki ten miecz, i na sztabki, bo żeby kuć, musimy mieć sztabki, które trzeba rozgrzać w tym oto piecu i następnie przenieść na kowadło i dopiero wtedy można kuć. Więc yy, ten odcinek miał być o czymś innym, ale wyszło jak wyszło. Ja znowu nie policzyłem, nie mam doświadczenia. Robi się ciemno, ja będę sobie tutaj dalej działał. Ym, pewnie rozegram ze dwa dni, bo chciał, chciałbym już tą farmę ruszyć, ale to widzę, że to, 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 to jest długi proces, więc może po, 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 po... Dobrze tu wyliczyłem? Dobrze. Tu będzie wyjście, tu będzie przejście, tu będzie tarasik na może borówki albo na coś, a tam dalej, albo tu z boku będzie pasieka. O, w mordę, trochę tego jest. Dobra, słuchajcie, dziękuję za uwagę. W następnym odcinku ruszamy po miedź, no i spróbujemy wykuć sobie tą piłę, żeby zrobić wiadro i żeby zacząć te farmy wreszcie, bo to już jest żenada, że ja tak długo z tym zwlekam. Chyba że tu zrobimy. Nie, musi być moje po mojemu. Dobra, dziękuję za uwagę i cześć.